Dubaj, Kuwejt, a może Zjednoczone Emiraty Arabskie. Od wczoraj Świnoujście jest na pierwszych stronach serwisów informacyjnych w całym kraju. Wszystko przez informację, że Świnoujście śpi na historycznie dużych złożach ropy i gazu, które mają znajdować się na Bałtyku 6 km od miasta. Jednak potwierdzenie tych sensacyjnych informacji zależy od szczegółowej dokumentacji geologicznej, którą firma wykonująca odwierty, Central European Petroleum, musi przekazać stronie rządowej. Ministerstwo Klimatu i Środowiska już chłodzi atmosferę wokół odkrycia kanadyjsko-norweskiej spółki, twierdząc, że same sprawy formalne to kwestia co najmniej 2 lat.
Operator of producing assets.
Przypomnijmy, że pod koniec 2019 roku przedstawiciele firmy gościli na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, podczas której prezentowali swoje zamiary. Co ciekawe, ewentualne wydobycie gazu może się równać z gigantycznymi wpływami do budżetu miasta, o wiele wyższymi niż w przypadku terminala kontenerowego.
We have had
Szacowane przez CEP korzyści gospodarcze z eksploatacji złoża przedstawiają się następująco. 3 miliardy złotych do zainwestowania w początkową fazę zagospodarowania złoża. Zatrudnienie przy budowie obiektów 2000 do 3000 miejsc pracy. Powstanie nowy zakład uzdatniania gazu. Szacowana roczna produkcja gazu 4,4 miliarda metra sześciennego. Szacowany okres użytkowania około 25 lat. Szacowane zatrudnienie na pełny etat to 60 do 90 miejsc pracy. Szacowane wydatki operacyjne obiektu 170 milionów złotych rocznie. Prognozowany dochód podatkowy. Szacowany podatek od nieruchomości 50 milionów złotych rocznie. Szacowany podatek od opłat eksploatacyjnych 65 milionów rocznie.
Warto dodać, że szacunkowy podatek od nieruchomości za terminal kontenerowy to około 800 tysięcy złotych rocznie. Do kasy miejskiej miałoby wpływać też 60% podatku od opłat eksploatacyjnych.
Lawyers as you expect to be present.
Jeśli informacje Central European Petroleum o co najmniej 22 milionach ton zasobów wydobywalnych nieopodal Świnoujścia się potwierdzą, to będzie to największe odkrycie złoża ropy naftowej w Polsce co najmniej od II wojny światowej.
To tylko.